Wszystko zaczęło się wtedy, gdy noc przestała być bezpieczna. Nie było to nagle uderzenie, jak wybuch supernowej czy deszcz meteorytów. Nie, to było coś bardziej cichego, bardziej zimnego, jak głęboki oddech, który wypełnił ciemność i powoli zaczął zastygać pod skóra całej ludzkości. Nikt nie wiedział, skąd przybyli. Nikt nie rozumiał, czym byli, tylko, że byli. Ciemne punkty pojawiły się na orbitach księżycowych, a potem na granicach atmosfery, jak szkaradne rany na twarzy nieba. Na pierwszy rzut oka wyglądały jak anomalia, kosmiczne statki lub urządzenia, ale ich ruch był nieludzki, zbyt płynny, zbyt bezduszny, żeby można je było porównać do czegokolwiek znanego. Pierwszy kontakt nastąpił na wysokości orbitalnej, gdy sygnały z Ziemi zostały przechwycone i zneutralizowane. Potem zaczęły znikać satelity. Bez komunikacji satelitarnej świat zapadł w chaos. Ktoś próbował rozmawiać z tymi istotami, ale one nie odpowiadały. Były cisza, która sięgała głęboko, przekraczając wszelkie ludzkie oczekiwania. Kiedy pierwszy statek zjawił się nad największym miastem, wyemitował falę światła, które nie było światłem, a raczej brakiem światła, czarnym rozbłyskiem, który pochłaniał energię, gniótł rzeczywistość jak plama atramentu na pergaminie. Wszystko, co miało prad, zgasło. Samoloty spadły jak ptaki z podciętymi skrzydłami, systemy wojskowe przestały działać, a ludzie zostali pozostawieni samym sobie, w ciemności, bez ochrony. Przez pierwsze dni ludzie blakali się po miastach, zanurzeni w panice. Telefony milczały, internet umarł, a radiowe fale niosły jedynie szumy. Żadnych sygnałów od rządu, żadnych instrukcji, tylko cisza przerywana od czasu do czasu echem alarmów i krzykiem. To, co miało być tylko problemem technicznym, szybko przerodziło się w coś znacznie gorszego, początek nieznanej wojny. Naukowcy próbowali rozgryźć, czym jest tajemniczy cień, jak zaczęto nazywać te nieokreślone byty. Analizowali fragmenty zniszczonych satelitów, badali anomalie pola elektromagnetycznego. Jednak nic nie pasowało do żadnej znanej teorii. Żadna broń ludzka nie działała. Próby nawiązywania kontaktu kończyły się fiaskiem, a z każdą kolejna godzina siły tajemniczych najeźdźców wydawały się wzrastać. Na Ziemi ludzie zaczęli organizować się w małe, rozproszone grupy. Bez centralnej władzy, bez globalnej koordynacji, tylko z podstawowym instynktem przetrwania. Niektórzy uciekali na wieś, inni walczyli w zrujnowanych miastach, a jeszcze inni próbowali zrozumieć, czy cień to tylko siłą fizyczna, czy coś więcej, coś niematerialnego, duchowego, co przekraczało granice ludzkiego poznania.
W tym chaosie pojawiła się pierwsza iskra, mała grupa ludzi, zwyczajnych obywateli, która nie poddala się strachowi. Wśród nich nie było bohaterów, ani żołnierzy, tylko zwykli ludzie, nauczyciele, inżynierowie, medycy, którzy w chwili największego zagrożenia zdecydowali się walczyć nie tylko o swoje życie, ale o cała przyszłość ludzkości. Nie mieli żadnej broni zdolnej przebić się przez technologię obcych, ale mieli spryt i niezwykłą odwagę. Wykorzystali wiedzę, która każdy z nich miał, znali słabości natury, potrafili obserwować, uczyć się z błędów, wymyślać nowe strategie. Cień był niematerialny, ale nie całkowicie niezniszczalny. Ich pierwszym sukcesem było przechwycenie tajemniczego sygnału z jednego z satelitów. Nie był to zwykły komunikat, był zakodowanym przekazem, którego język wydawał się nieludzki, ale matematycznie uporządkowany, jak algorytm. To, co odkryli, przeraziło ich jeszcze bardziej. Obcy analizowali Ziemię, jak badacz starożytnych ruin, powoli zgłębiając każdy aspekt życia. Był to moment przełomowy, zrozumieli, że te istoty nie przyszły tylko po to, by zniszczyć. Przybyli, by zmienić. By żądać pytanie, na które ludzkość nie miała jeszcze odpowiedzi. Wtedy, z głębi swojego strachu, zwykli ludzie znaleźli coś niezwykłego, niepokonana wolę. W ich oczach zajaśniała iskra, której obcy nie przewidzieli, iskra buntu. Ludzkość, choć zgnębiona i przerażona, zaczęła się mobilizować, nie za pomocą technologii, lecz siłą ducha. Cień nie wiedział jeszcze, że nadchodzi czas, kiedy ziemski ogień zapłonie jaśniej niż kiedykolwiek. Ale ten płomień miał być zapalony w najczarniejszej godzinie. Gdy grupa zbliżyła się do miejsca, gdzie spoczywał uszkodzony fragment statku, ziemia zadziała, a z ciemności wyloniła się kolejna tajemnica. COS, co nie miało imienia, a jednak czekało. I wtedy usłyszeli pierwszy, lodowaty szept, który nie pochodził od żadnego z żywych. Szept, który dotarł do nich, nie miał źródła. Nie wypływał z ust, nie rezonował w powietrzu. Był jak lodowaty dotyk, przeszywający umysł, COS, co zakorzeniło się w świadomości i odmówiło odejścia. Nie jesteście gotowi. To zdanie brzmiało w ich głowach, jak echo głęboko ukrytej grozy, ale też jak zaproszenie, wyzwanie rzucane wprost ich ludzkiemu sercu. Jakby ten cień nie był tylko destrukcja, ale zwierciadłem. Odbiciem tego, kim byli i kim mogli się stać.
Wtedy właśnie zaczęli rozumieć, że to nie jest zwykłą inwazja. To była próba, test dla całej ludzkości. Próba, która wykraczała poza technologię i sile fizyczna. Próba, której stawka była coś znacznie cenniejszego, dusza świata. Grupa, która zebrała się wokół uszkodzonego fragmentu statku, patrzyła na niego jak na zagadkę nie do rozwiązania. Metal był zimny, ale wyczuwało się pulsowanie, jakby statek był żywy, albo czymś żywym się stal. W jego wnętrzu coś migotało, rozmyte światło pulsujące nieznanym rytmem. Pierwszy z nich, człowiek z natury dociekliwy, sięgnął w kierunku zagadkowego obiektu. Dotyk był chłodny, niemal przeszywający, a w jego umyśle pojawiły się obrazy, obce krajobrazy, bezkresne przestrzenie i dziwaczne istoty, których kształty nie miały sensu dla ludzkiego oka. Wrażenie było jak sen, ale bolesny i prawdziwy, jakby zanurzał się w cudzej świadomości. Czuja nas, wyszeptał ktoś, a echo słów zawisło w powietrzu jak wyrok. Świat nagle zniknął z ich myśli. Zostali sami, z tajemnica, która była równie przerażającą, co fascynującą. Tymczasem wokół, w ruinach miasta, gdzie niedawno zgasły światła, rozpoczęły się kolejne anomalie. Ludzie zgłaszali dziwne odczucia, zimno, które nie pochodziło od pogody, cienie poruszające się zbyt szybko, aby można było je śledzić, głosy rozmyte w powietrzu, które nikomu nie chciały się ujawnić. Te objawy paraliżowały umysły. Strach, który miał już swoja fizyczna postać, zaczął rozlewać się w ludzkich umysłach niczym trucizna. Wielu popadało w oblet, inni zamilkli, próbując zrozumieć, co dzieje się z ich światem. Ale nie wszyscy. Ta sama tajemnicza siłą, która atakowała zmysły, zadziałała też jak katalizator. Wśród ludzi zrodziła się nowa determinacja, potrzeba zjednoczenia przeciwko niewidzialnemu przeciwnikowi. Ich sprzymierzeńcem stała się jedna z rzeczy, której obcy nie potrafili złamać, ludzka psychika, zdolność do tworzenia i adaptacji. Każdy nowy dzień przynosił nowe pomysły i nowe metody walki, od starożytnej medytacji po eksperymenty z neuromodulacja, od improwizowanych laboratoriów po tajne sieci komunikacji. Coraz częściej pojawiały się raporty o ludziach, którzy potrafili zagłuszać działanie cienia. Nie fizycznie, nie siłą ognia czy broni, lecz mentalnie, poprzez skupienie, wiarę, a nawet prosta ludzka wolę. Niektórzy zaczęli nazywać to światłem ducha, czymś, co przenika mrok, ale którego natura pozostawała nieuchwytna. Mówilo się, że była to stara, zapomniana siłą, która kiedyś posiadali przodkowie, coś zakorzenionego w samej historii człowieka, w jego pragnieniu wolności i przetrwania.
Wtedy wydarzyło się coś, co zmieniło wszystko. Z głębi cienia, jakby wyrwane z nikości, pojawił się wysoki, szczupły kształt, nie był ani człowiekiem, ani znanym mechanizmem. Był czymś pomiędzy, istota o płynnym, niematerialnym ciele, które odbijało światło i ciemność jednocześnie. Jego oczy były jak dwie rozgwieżdżone przestrzenie, które patrzyły na świat z niepojęta tajemnica. Nie przemówił słowami, lecz przez myśli wysłał obraz, wizję, która przeniknęła umysły obserwatorów. Pokazał im świat, jaki znali, zniszczony, bez przyszłości, zdominowany przez chłód i pustkę. Potem pokazał coś innego, świat, gdzie ludzie przetrwali, zjednoczeni i potężni, gdzie ich duch przewyższał każdą formę życia. I wtedy padło pytanie, pytanie, które zdawało się być kluczem do całej zagadki. Czy jesteście gotowi? Grupa nie odpowiedziała od razu. Cisza trwała chwilę, ale w niej kryła się odpowiedź, niesłowna, lecz emocjonalna. Złość. Strach. Nadzieja. I przede wszystkim determinacja. To był moment, gdy ludzkość zaczęła się przygotowywać do czegoś znacznie większego niż dotychczasowa walka o przetrwanie. Cień już nie był tylko zagrożeniem. Stal się przesłaniem. Lecz w tej samej chwili, gdy ich serca bili szybciej, coś się poruszyło, coś niewidzialnego, lecz potężnego, co zaczęło zmieniać zasady gry. Z oddali dobiegł trzask, który przypominał łamanie kości. Spojrzenia skierowały się ku horyzontowi, tam, gdzie ciemność zaczęła pulsować, jakby sama ziemia była podniesiona z grobu. Nagle, z głębi cienia, zmaterializowało się coś nowego, coś, co nie było ani żywe, ani martwe. To coś podniosło się, tworząc sylwetkę potwora z cienia, gigantycznego i obcego. A jego oczy, dwie iskry zimnego światła, zwróciły się prosto ku nim. To dopiero początek, wyszeptał głos, który zdawał się pochodzić z najgłębszych otchłani. A wtedy świat zatrzymał się na ułamek sekundy i ruszył z niespotykana wcześniej prędkością. Gdy potwór z cienia uniósł się nad ziemię, a jego oczy rozbłysły zimnym, nieziemskim światłem, wszystko zaczęło się rozpadać, świat, jaki znali, ich dotychczasowa rzeczywistość, nawet podstawowe prawa, które dotąd wydawały się niezłomne. Wielkie miasta, w których życie tętniło jeszcze niedawno, stały się arena starcia sil niepojetych. Nie był to już zwykły konflikt, to była wojna o sama istotę istnienia. Potwór poruszał się z nieprzewidywalną lekkością, a jego cień spowijał ulice, budynki, drzewa, zasysając wszystko do nikości. Jego dotyk powodował, że rzeczy stawały się bezkształtne, jakby zamierały w zapomnieniu.
Ludzie uciekali, lecz panika tylko potęgowała chaos. W centrum zgliszczy zebrała się ich grupa, zwykłych ludzi, którzy z dnia na dzień stali się ostatnia nadzieja. Wiedzieli, że ich broń nie leży w blasku futurystycznych laserów czy bomb, lecz w tym, co było w nich najprawdziwsze, w sercu i umyśle. Szybko zrozumieli, że jeśli maja przetrwać, musza wejść w głębsza grę. Cień nie był tylko siłą fizyczna, był czymś, co przenikało rzeczywistość i świadomość. Trzeba było uderzyć w samo źródło, w centralna os tej mrocznej inteligencji. Do tej pory obserwowali i uczyli się, ale teraz potrzebowali działać. Z pomocą prymitywnych, improwizowanych urządzeń, łączących dawne metody z nowoczesna technologia, zaczęli tworzyć pułapkę, która miała wyzwolić COS, co dla obcych było niewy, ludzka determinacja zamknięta w formie taktycznej przewagi. Ich pomysł opierał się na tym, co ludzkie, a nie na obcym. Wykorzystali rytm serca, fale mózgowe, emocje, połączyli je w jeden impuls, który mógł zaburzyć nieludzkie mechanizmy cienia. To była broń nie do zniszczenia fizycznie, lecz do rozbicia jego mentalnego pola. W trakcie przygotowań atmosfera była na granicy wytrzymałości, nieustanne niebezpieczeństwo, brak zasobów, zimno i izolacja. Ale właśnie w tym miejscu, wśród ruin i szarości, rodziła się siłą, której nikt się nie spodziewał. Kiedy plan został gotowy, grupa ruszyła do akcji. Wspięli się na szczyt wieży radiowej, z której mieli rozprowadzić impuls przez specjalna sieć anten. Każdy krok w górę był krokiem w nieznane, pełnym leku i nadziei. Gdy dotarli na szczyt, potwór z cienia powoli zbliżał się, jego oczy palili się zimnym ogniem, jak ostrzeżenie przed tym, co miało nadejść. Wtedy człowiek prowadzący grupę odwrócił się i spojrzał na innych. Nie było już miejsca na strach. To nasza chwila, powiedział cicho, a jego słowa niosły sile większa niż jakakolwiek broń. Wcisnęli przycisk. Sieć fal rozlała się po okolicy, wchodząc w rezonans z polem cienia. Nagle COS peklo, nie fizycznie, ale w samej strukturze istoty, jakby jej mentalny rdzeń zaczął się rozpadać pod wpływem ludzkiego impulsu. Potwór zawył niematerialnym głosem, a cień wokół niego zaczął drgać i pękać. W mgnieniu oka rzeczywistość, która zdawała się zapadać w czarna otchłań, zaczęła się rozświetlać ciepłym blaskiem, jakby ziemia przypominała sobie własne życie. Ale cena była ogromna. W ostatnim błysku impulsu wieża zawaliła się, a z wysokości spadł człowiek, który nacisnął przycisk. Upadek wydawał się nieunikniony, śmierć na oczach towarzyszy, którzy nie mogli pomóc. I wtedy wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Cień, zamiast zniszczyć, zatrzymał się, jakby uszanował ten akt poświęcenia. Zamiast ataku objawił się kolejny szept, tym razem niosący obietnicę i groźbę zarazem.
Zwycięstwo jest możliwe, ale nie bez ofiar. Wasza walka dopiero się zaczyna. W tej chwili nad ziemia zawisła cisza, napięta, niepokojąca i pełna nowej energii. Zwykli ludzie zrozumieli, że nie tylko ocaleją, ale staną się czymś więcej, iskrami, które mogą rozpalić ogień w sercu całego wszechświata. Ale czy świat był gotowy na to, co miało nadejść? I co ukrywała ta tajemnicza obca inteligencja, która mówiła o ofiarach, jakby znała przyszłość? Nocą, gdy zmęczeni i zranieni świętowali drobny sukces, na niebie pojawił się nowy znak, rozbłysk, który rozdzielił ciemność niczym miecz. Było to wezwanie, COS, co zmieniało wszystko, co dotychczas znali. A w jego centrum nowa, niepojęta forma, która przesłoniła gwiazdy. COS, co nie miało być ziemskie. Rozbłysk na niebie był jak wyrok i błogosławieństwo zarazem, tajemnicza, ogromna struktura zawisła nad ziemią, jak olbrzymi łuk przeznaczenia. Nie był to statek, nie była to broń, był czymś nowym, czymś, co miało odmienić całą ludzkość. Wśród tych, którzy przeżyli, zwykłych ludzi, których los rzucił w sam środek wojny, której nikt się nie spodziewał, narastało uczucie, że oto nadszedł czas, by nie tylko przetrwać, ale wznieść się ponad swój strach i ograniczenia. Płomień ducha rozbłysnął jak pochodnia w mroku, zrodzony z bólu, poświęcenia i niezłomnej woli. Zrozumieli, że to oni, z całym swoim niedoskonałym pięknem, swoją nieprzewidywalnością i głębokim człowieczeństwem, są kluczem do przetrwania. Obca inteligencja, która przybyła jako cień, zaczęła się zmieniać, jakby zarażona ich niezłomnością. Jej początkowa forma złodowaciała i rozpłynęła się, odsłaniając coś nieoczekiwanego, nie wroga, ale test, próbę, która miała wyłonić nowe światło. Na ziemi powstały nowe wspólnoty, ludzie łączyli się w siłę, przekształcając zgliszcza w ogniska nadziei. Zima, która dotąd paraliżowała, ustępowała miejsca nowemu oddechowi, oddechowi odrodzenia. Wielkie miasta, choć zrujnowane, zaczynały tętnić życiem, tym razem nie pod jarzmem obcych, ale dzięki ludzkiemu wysiłkowi. Wśród ruin rodziły się nowe idee, nowe formy współpracy i zrozumienia. Wiedzieli, że walka jeszcze się nie skończyła, że ciemność może wrócić, ale teraz ludzkość miała coś, czego nikt nie mógł odebrać, świadomą, zbiorową wolę walki, która przewyższała wszelkie technologie i siły. Ostatnia scena tej niezwykłej wojny to widok ludzi stojących na wzgórzu, patrzących na gwiazdy. Nie były już one zimnymi, obojętnymi punktami na niebie, lecz śladami ich własnej siły i odwagi. Nagle nad ich głowami rozbłysło światło, nie obce, lecz ziemskie.
Iskra, którą rozpalili, odbiła się w całym wszechświecie, budząc ciekawość, respekt i nową nadzieję. Bo oto zwykli ludzie, na granicy zniszczenia, pokazali światu, że prawdziwa siła nie tkwi w broni, lecz w sercu, w tym, co ludzkie i niepowtarzalne. I tak zaczęła się nowa era, era, w której Ziemia nie była już tylko planetą, lecz symbolem niezłomności i odwagi.